Mogę być winny siedemset pięćdziesiąt tysięcy euro, szmato? Tak, dziękuję, do widzenia, miłego dnia. Siemanko, przypominam wam o czarnym rynku, na którym dostaniecie wątpliwej jakości odzież, idealną do wycierania podłogi. Na przykład różowa koszuleczka, ciepłe dranie. Na przykład coś dla moich sympatyków, koszuleczka antygrubas. Przypominam również o trasie koncertowej Cholesterol Tour. Najbliższy koncert będzie trzydziestego pierwszego października w Poznaniu, Klub Dwa Progi. I tydzień po w Katowicach w Królestwie. ósmego listopada bodajże. Do tego jutro dojadą koncerty na dyskotekach. Rozkład jazdy opublikuję jutro na socjalach. I jeszcze jedna bardzo, bardzo przykra sytuacja. Chciałem przeprosić Klaudię z Pielgrzymki oraz Sebastiana z Klukowa. Są pewne problemy z waszymi paczkami. Dzwoniłem do sortowni. Jeśli sytuacja się nie rozwiąże do piątku, wyślę wam po prostu pieniądze, odeślę. Jeśli się sytuacja jutro czy pojutrze wyklaruje, tak to się mówi, wyklaruje, nie wiem, jestem analfabetą, to dołożę jakiegoś gratisa za ten czas oczekiwania. Dziękuję wam serdecznie za cierpliwość i pozdrawiam was serdecznie. Pozdrowienia. Gdzie ja ci dam? Do więzienia, ty gówniaro, ty. Jakieś gnoje tu kupują szlugi i tigery. Na razie.